Miałem plan tutaj pokazać, jest skrzyżowanie. Sześć pasów w jedną, sześć pasów w drugą i tam tak samo. Sześć pasów i sześć pasów. Łącznie dwanaście, dwadzieścia cztery pasy w każdym kierunku. Skrzyżowanie. Koło, ono nawet pracuje. Stadion rozchylany. Z dołu było widać tylko to osiedle z takich śmiesznych domków. To mam na myśli. Singapur się ciągnie dalej. Widzę stąd lotnisko. A po drugiej stronie jest inny park. Statki stoją na kotwicy. I cieśnina między Singapurem, a z drugiej strony jest... Hmm. Właśnie, zapomniałem, co jest po drugiej stronie. Park z naszym mostem, gdzie byliśmy z Ewą. I zapora, która grodzi zatokę od morza. A tu chyba żadne nic do środka, do tej zatoki nie wpływa, nie widzę. Ciekawe, może ta zapora to nawet jakaś elektrownia jest, ale nic na ten temat nie wiem. Jestem na trzystu czterdziestu metrach nad ziemią. Coś mi się wydaje, że to jest tor Formuły jeden.
Jeszcze idę się przyjrzeć temu bliżej. No tak szczerze powiem, nie jestem, nie jestem pewien. Trochę tak wygląda, mogłoby tak być, ale nie wiem. Tym bardziej, że tam są miejsce dla są miejsca dla widowni. Wiem, że w Singapurze jest yy, tor F jeden,
Wow, it looks like that there's lights on it. The golf course.
ale z tej strony się ten tor jakoś tak dziwnie kończy. Tak jakby on częściowo jeździli po normalnej drodze, a ona jest zamykana na czas zawodów. No nie wiem, nie wiem. Cieśnina singapurska. Ania, jak to brzydki? Jest tego więcej. No, same takie klocki.